Eee, także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam ze serii Bracia Polskiej Farmie. Ja pierdolę, jakie Bracia Polskiej Farmie. E, Sami jak palec oczywiście drugiego sezonu, trzeciego odcinka. E, ja generalnie wyjeżdżam oczywiście skuterem, opuszczam oczywiście tutaj zakład O S P. E, wiecie, to oczywiście e, tutaj miejsce, czyli O S P. E, z tego względu, że jak dobrze wiecie, na poprzednim odcinku była straż oraz była policja, to mieliście na miniaturce, a na, na odcinku żeście tego nie zobaczyli. E, ja generalnie dokonałem formal, formalności, e, jeśli chodzi o to auto z wypadku. Na poprzednim odcinku, co mieliśmy wypadek razem z panem Władkiem, e, oczywiście moim koleżką. E, on generalnie już pojechał do domu tym autem. E, w aucie nic się tak naprawdę nie stało. Mm, wiecie, tam jakieś lekkie zarysowania oczywiście są na blachy, bo nie powiem, że nie. Także blacha jest lekko zarysowana, bo bez tego to się oczywiście nie obeszło. E, więc tam oczywiście jest, są zarysowania. Ale jeśli chodzi o większe szkody, to nie ma nic. O, widzę, że pan Władek dziś wyjeżdża. E, dzisiaj widzowie nowy będzie prawdopodobnie nowa praca dla mnie chyba dla, od pana Władka. Ale to wszystko się dowiecie w dzisiejszym odcinku, także strzelcie łapkę w górę na początek tego materiału, nie zapomnijcie tego, bo na poprzedniej było siedemset łapek w górę.
Ty, facet!
Ale panie Władku, ale kurwa, gdzie pan jedziesz?
Ja do tego, do baka, po piwo. I po... I...
A co ja dzisiaj będę robił?
Ale muszę jeszcze po, po paliwo jechać, bo do doktora tego nie mam, paliwa.
Dobra, to gdzie ja mam czekać?
Yy, tam żona tam ci, tam da ci jedzenie jeszcze, bo nie zjadłeś.
Dobra, a weź te drzwi zamknij po prawej stronie, bo kurwa możesz urwać.
Śniadania. To zaraz zamknę, bo jak będziemy grali? Szyba nie działa.
Dobra, co ja dzisiaj będę robił?
To zobaczysz, dzisiaj niespodzianka na ciebie jest.
A kiedy przyjedziesz?
Tak za... To tu sklep jest w pobliżu, tutaj, o, tutaj o, zaraz tutaj można powiedzieć, jedna chałupę dalej.
Dobra, to ja zajeżdżę na gospodarkę, to wyjeżdżaj.
A to ci z, bez zgody, mojej zgody, kurwa, skuter pozwolił jechać?
Ale ja przecież ja byłem przecież w O S P, załatwiałem auto przecież jak mieliśmy wypadek.
No, to lepiej zapłać, kurwa, za ten, stagnatę. A ja.
Heja, heja! Dobra widzowie, jak sami żeście słyszeli, dzisiaj widzowie będzie jakaś mała niespodzianka, bo tak widzowie sam powiedział ogólnie, że będzie mała niespodzianka, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Także dosyć ciekawy wam powiem co i jak. E, także no dzisiaj fajnie generalnie odcineczek się zapowiada. E, także siadajcie wygodniej, oczywiście oglądajcie. Na początku już tego materiału, tak jak mówię, hashtag oczywiście w komentarzu, w opisie napiszcie hashtag drewno, ja ci przypnę serduszko. Nie zapomnij także o subskrypcji na kanale, bo jak dobrze wiecie, lecimy po czterdzieści jeden tysięcy subskrypcji. Strzel suba, strzel łapkę w górę. E, no i zapraszam cię także na grupę na Facebooku, oczywiście e, Szwagry Pipcia, link masz podany w opisie. Jeżeli ci tam jeszcze nie ma, to zachęcam oczywiście do dołączenia i zapraszam w opisie do odwiedzenia strony Eneba, gdzie możecie sobie kupić fajne gierki i to po taniości, nie musicie gdzieś tam ee, przepłacać, także może wejdziecie, akurat może wam coś przypadnie do gustu, w oczy wam trafi się, także możecie kupować, bo to są duże wyprzedaże, a jeżeli polecam tą stronkę, to naprawdę polecam i jest oczywiście legalna yy, i nie jest fejkowa. Yy, dobra, yy, także czekamy generalnie pie... O ty, ale on to ma widzowie fajny kranik, zobaczcie tutaj, ale jaja, ciekawe widzowie co on działa, ale on chyba nie działa. No, on widzowie chyba nie działa, ale widzowie taki fajny kranik ma, zobaczcie, nie?
Taki fajny, elegancki kraniczek ma, wam powiem. Taki elegancki tego, no. Ale mówię, czekamy na niego, bo on pojechał tak do sklepu i pojechał oczywiście zatankować jeszcze auto prawdopodobnie, bo chyba auto pojechał, to pojechał chyba auto zatankować. No chyba że wziął jakieś tam bańki oczywiście na paliwo i będziemy... Ty, a ten sklep jest tutaj? Ty, normalnie garaż otworzy. Ty, on tam ma blaszak? Na auto? Ty, czekajcie, idę się zapytać. O co to chodzi? Witam pana Władka.
Już, najadły się?
Yy, panie Władku, miałem pytanie.
Co jest? Co jest? Co, co się stało?
A co to pana blaszak jest?
A ja kupiłem za pięć tysięcy. W pobliżu.
Ale jak tutaj? Przecież to, przecież to nie na pana działce jest.
No, a musi być na mojej działce, to wykupione, do tego faceta kupiłem. Bo tutaj gdzie ten stoi.
Aha, i pan tutaj auto trzyma?
A gdzie mam trzymać? Na gruzie?
A już pan był zatankować i tego, i w sklepie?
Gdzie na polu? Byłem! Tylko kurwa... Oszukali mnie z kasą.
O co chodzi?
Kasę mi nie dali.
A tego otwierasz garaż?
Mała. No kurwa, to chyba do garażu wjeżdżał będę.
Dobra.
To weź otwórz tą.
Zapraszam pana, pan zajeżdża ten, to Skoda Favorit. Tą ladą.
Wjeżdżam. Jep. I rura.
Mhm. Ty, ale jak widzowie nie wiedziałem, że on taką ladę tutaj widzowie trzyma.
Pasuje sam raz.
Po takim blaszakiem eleganckim. pięć tysięcy wykupił tego chłopa.
Ja, słuchaj... Słuchaj, teraz tutaj muszę trzymać, bo złodzieje chodzą, grasują po, po wioskę, kurwa, i, i części odkręcają, i, i silniki kradną.
Ale pan, pan kupił od tego gościa, czy od tamtego? Tego po lewej, czy tego po prawej, tu pod chałupą?
To nie wiem, która to działka, to chyba ta o, chyba mi się tego nie wiem nawet.
Ale od którego chłopa? Od tego domu, czy tamtego?
Tego.
Tego, co ma te auto pod gruzem?
Tak.
A gdzie on ma dom? A, tam stoi. Dobra, widzę.
No widzisz, że bla, blaszak stoi, kurwa, auto do na złom. Muszę przyjechać.
Widzę.
Złomiarze.
Dobra, to zamykać?
A co, kurwa, stać?
To zamykam. Zamykam.
Kurwa, zajebiście, kurwa, auto nie zgasiłeś.
Panie, ale to kurwa, to pan kierował tym autem, nie ja.
To kurwa, otwieraj jeszcze raz. Co ty, kurwa, Mietkowski, Asfaltowski?
Dobra, ja sobie zgaszę lampę.
Jak?
O. Ty, klapę może otworzyć sanitarską. To się nie da.
No!
O kurwa, panie Władku!
No piwo wypiłem. No piwo wypiłem dzisiaj.
Bo zaraz cały blaszak się powygina.
Chodź, wychodź, kurwa, bo nie ma czasu, bo zamykam chatę.
Czekaj, klapę. Ja klapę otworzę, żeby się tego, by się wywietrzyło.
A po co? Gdzie ty chcesz wywietrzać, kurwa, jak to w blaszaku jest? Kurwa, gorąco szlak.
A może byś tego, bo tego, blacha podniesiona do góry?
Jak? Silnik okradni.
A beje, dobra, wychodzimy, wychodzi pan. Z posesji mojej, zamykam klapę.
To wychodź, bo nie. Idź, szybciej, bo nie mam czasu, kurde. Bo ci...
Zamykamy klapkę, jup.
Dostałeś kasę na konto?
Tak.
Z roboty dostałeś, tam nie wiem, dostałeś chyba tysiąc złotych za tydzień czasu.
Dobra, co dzisiaj robimy? Bo ja dzisiaj chodzę zadowolony już, ja dzisiaj jestem napalony do roboty.
No, tylko czego bramę otwartą zostawiłeś.
Pan mi daje tę robotę, bo ja jestem napalony już.
No, pasowało, że gdzieś te czarki wynieść, kurwa, tam, bo no, przywróciliśmy się. Gdzieś? Ja w szpitalu byłem jeszcze.
Wiem, ja byłem w O S P załatwić sprawę z mandatem.
Dobrze. I co, zapłaciłeś to?
Ta ugodziłem tak, że za darmo, nic nie ma.
Jak nic nie ma. A co się działo w ogóle?
A ja jestem biznesmenem w takich sytuacjach, trzeba umieć rozmawiać, gadkę mieć konkretną.
Pasowałoby to, żeby to dziś pochować, bo kurwa takie klinki mogą na drogę.
A no oczywiście, ja, my, ja myślę, że do tej stodoły w końcu będzie otwarta zaraz.
No do stodoły nie może być.
Czemu?
No kurwa klucze się zgubiły, dziś, dziś zapodziały.
Jak ona kurwa jest zamykana chyba z buta.
Nie, ona jest na, teraz na ten, na kłódkę od y, garażu.
Ja myślałem, że na Wichajster.
No to sobie hajce w sporku swoim masz.
Dobra, to co dzisiaj robimy?
To nie wiem, to gdzie tym drzewem co zrobimy teraz?
Panie Władku, a ja zauważyłem, że coś tam się wynurza z tej stodoły tam. Tam na końcu kurnika, gdzie ja śpię.
No to, no. Ta kukurydza goła się wy, wynurza.
Ta chyba ciągnik stoi.
<laughs> Jaki ciągnik, jakiego ciągnika nie posiadam.
Ja dzisiaj jestem na polu do jechania.
No to, masz, to masz co najmniej dostać ten rower i rowerem jeździć tylko.
Proszę, proszę, proszę mi pokazać tę machinę. Ja jestem dzisiaj na polu do robienia.
Gdzie ma? A na pewno jesteś dzisiaj roboty?
Tak.
Dzisiaj jest robota porządna, dzisiaj roboty.
No, jaka?
No dzisiaj trzeba pasowało, dzisiaj ogród, ten, zagrodować pole pod grządki, bo dzisiaj cebulę muszę posadzić, ziemniaki i, i czosnek.
O kurwa mać, a gdzie to dziś, a gdzie to będziemy robić?
Kwiatki i kwiatki. A tutaj o, naprzy, naprzeciwko tej chałupy tam.
A mo, gdzie tam ta ceglana ta stoi i belki powywa-, powywracane?
Tak, trzeba za, z, zruszyć pole, bo to już, no powiem ci, przez zimę nic zruszane nie było.
Aha, czyli po prostu tam jest orka zrobiona taka y, jesienna i trzeba teraz y, zrobić y, kultywację.
Pasowałoby? Nie, bo fa facet mi kurwa tak, tak mi kurwa zruszył takim dużym ciunikiem, kurwa półki, kurwa poszli spód, kurwa i tak taki glina normalna jest i...
Dobra, to ja dzisiaj będę robił robotę w polu?
A co będzie stał?
A za darmo?
Mm, no opłaca dzisiaj, dwadzieścia złotych. Tak było ostatnio mówiono.
Dobra, to, to, no to dawaj ten ciągnik, ja jadę już.
No chyba na gospodarkę musi zarobić chyba.
Dobra. Tak, tylko ciekawe gdzie on jeszcze idzie.
Chodź tutaj, w zapleczu.
Gdzieś tam poszedł. Bo wiem, widzę, że tam ciągnik jest, ale ja widzę na poprzednim odcinku go nie widziałem. Chyba że schował bardziej.
O.
I zobaczyć. Jakaś miska fajna.
Takiego gruchota mam. dwadzieścia lat mam go.
A da się to podnieść? Jak się nie da podnieść.
To co tam mi grzebiesz? Chodź tu.
A miskę chciałem podnieść.
Ta miska to, to tego nie rada, bo zaspawana jest w ziemi.
Dobra. O kurwa.
No, takie grucho stoi.
To jest szypek?
dwadzieścia lat mam. A kurwa co innego może być?
A czego maski nie ma i grilla z przodu?
Bo miałem, yy, można powiedzieć, yy, ze złomu kupiłem go.
A, ale panu powiem, że fajne panu bo, bo, bo balonówki z przodu opony.
I nie było maski. Dałem pięć tysięcy za niego.
pięć tysięcy?
Tak. Tak się prezentuje. Z kabinką.
A tu pan kupił jakieś części do tego. Do, do ciunika.
Yy, właśnie dzisiaj kurier właśnie przyjechał i części przywiózł. Yy, pompę wsyskową.
Aha, no rozumiem, rozumiem.
Już jest zamontowana już jest, można było siadać i jechać już.
Dobra, yy, to... Yy, a gdzie jest kultywator?
No tutaj o, w krzaka stoi.
Gdzie? O!
To też, to też ze złomu przywiozłem.
Ty, ale to elegancki kultywator.
No, tylko nie wiem, czy to w ogóle będzie szło. Mam, i jeszcze robota będzie inna na ciebie.
No.
Będzie tego malowanie, szlifowanie, to wszystko tutaj, tego agregatu.
Ja je będę to robił?
No nie wiem, czy ty masz w ogóle taki zawód.
Kurwa, ja nie jestem z tym zawodu takiego, ja mam tylko hydraulicznego jestem. Ja mam książkę sa- nie sanitarską, znaczy się nie sanepidowską, tylko sanitarną.
No będzie tak. Wał trzeba będzie kupić za gromy. Ta wał do tego, bo nie ma tego, do tylko radło, co widzisz. Tylko zruszymy tylko.
No widzę, widzę, widzę.
No i to poszlifować będzie to, trzeba będzie wymienić, no i, no i tylko te koła to wszystkie będzie szlifować.
Dobra, panie Władko, jest na prąd dzisiaj na robotę, chcę zapalać szybeka. I drugą końcówką.
Mm, no postarał ja postarał.
I kurwa, jeb tę budę na psa i otwieramy tę klapę.
O, tutaj właśnie chciałem ten, ten dentać, to drzewo. Tutaj o te czwartki schować za chałupę, za stodołą.
A to chyba się nie otwiera, panie Władku. No.
Bo to, ale tego przejdę chyba przez to, tego, patrz.
Jo.
Bo to jest niewidzialne jakoś.
Ty, ale jaja.
I tu by schowało, co nie? Bo psa tu...
No to ja myślę, że da, no.
Bo, słuchaj, psa tu miałem, kiedyś miałem tutaj tego szylika, co nie?
No i co psa kurwa zagryźli normalnie z lasu.
No, no wil, wilk przyszedł, kurwa, i go zjadł. I ćwiczył w nocy.
Dobra, to ja otwieram, to ja zapalam.
Gdzie to zabawa? Ja to wjadę stąd panu, czy jak?
No to pan wsiada do kolibki.
Wyjechać pan? Bo ty nie wiem, jak tym się kieruje chyba w ogóle.
Pan jeszcze agregat zacze zaczepi, ja nie wiem, mogę to... Aha, no dobra, tędy wjedzie.
Jak cię na podwórze, słuchaj, słuchaj, jak cię na podwórze zajadę tam.
Dobra, ale kultywator będę podczepił zaraz z tyłu. I zapalamy kurwa tego czepeka drugą końcówką i rura.
Pa, od razu pala.
Dajcie łapkę w górę po dzisiejszym filmem.
Ci da radę co zrobić, kurwa. No lepiej to nagrywaj jakoś. Ktoś się w ogóle pala. Ruszamy. Jak ty, dobra, ty patrz, czy nie tam ten, nie zahaczę gdzieś o wiatę.
Jest dobrze, można wyjeżdżać.
Da się? Miesza się?
Daj wszystko elegancko.
Na styk, patrz, wszystko ze styk, bo to wszystko dobrze budowniczy stawiali.
Ja to się cofać elegancko.
Tam masz ciągło? Z tyłu jest?
Jest!
Czy nie wiem, czy to podejdzie w ogóle, bo to tam...
Leży na dole tu. Kurwa, jeb tę budę. Tylko że pan kurwa tutaj nie wyjebał tam do tego potoka na dół.
<laughs> O to kurwa hamulców nie ma.
Teraz jest stodoła. O kurwa, ja trzymam to.
Trzymaj tam!
Ja pierdolę, panu jedzie te wczaki wszystko!
<laughs> To kurwa jechać! Dobra, sadza, rura.
Ty, bo ja naprawdę myślałem, że on wyjebie w ten potok tam na dół.
A to jak ty nie mogę tego cofnąć tam?
A czemu ty tak jedziesz? Jedź na prosto.
Kurwa, nie da rady jechać, ślizga się, pomyśl.
Jak kurwa nie da rady, jak ja to trzymam za koło?
To, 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 to możesz trzymać takim ciężarem.
I rura!
To pięć ton waży. Kurwa, w kraki wjechał. Trzymasz?
O kurwa, troszkę zaleczkało, ale panu chyba napęd się włączył.
Kurwa, idzie, fez idzie napęd, ma to. Z przodu napęd. Dobra, jeszcze?
Już? Ja nie mogę podczepić, muszę wysiąść i wsiąść.
Rozpuszczę.
O, dobra.
No. Panu, panu, usunę?
Dobra, można wyjeżdżać.
Dobra. Podnoszę pompę. Kurwa, pompa się z... Weź tam yy, półżej trochę. Już?
No.
Dobra, podnoszę.
Pierdolę. Można jechać.
Gdzie pojadę, kurwa, w cebulę? Komu?
Kurwa, nie wiem, no to pan musi jakoś tu jechać. No to zakręci normalnie da na luzie.
To kierownicy z... Tylko kierownicy wspomagania nie ma.
Ja tutaj trzymam tę blachę. O kurwa, przód podniosło lekko.
Jak się podniosło?
No, no normalnie koło wisi w powietrzu, bo jest nierówność.
Pan wyjeżdża tym banderowcem. I kurwa jeb tę budę.
Zmierza się tutaj? Kurde, no.
A nie kurwa, pan całą siatkę powygina. Dobra, stój, bo ja za agregat zaraz łapię.
Ale się.
Czekajcie mi z tym, z tym agregatem bym poleciał całym. I rura. I kurwa jeb te stodoły.
To to się, to się zmieszczę tutaj?
Tak.
Kurwa, biegę.
No bo to pan mi od razu tam na pole pojedzie, ja biegnę z tyłu za panem.
To skuter se weź.
A to nie, bo to blisko jest, jak tam zaraz koło budy.
A skuter i tak będzie potrzebny chyba.
Dobra, a pan se uchyli tego, klapę drzwi, bo ja nie wiem do kogo gadam w ogóle. A chyba namieszkał.
No to się kurwa nie da, bo to zaspawane jest.
Jak zaspawane jest, ale wyrwę koło z krążeniami. To jak, jak może być zaspawane, kurwa, jak pan wszedł?
A, to... No to ja przez szybę wdarto, bo szyby nie ma tutaj.
A, pan wszedł tyłem!
Tyłem weszłem. Prześlizgnąłem się.
A, tutaj to przecież to okno.
Ja nie jestem takim grubasem.
Dobra.
Jak to się... O! Tu, siadaj! Ty, facet! Ty, wiedzący asfalt.
No, jadę.
To siadaj. Dobra.
Dobra, idę przez pola. No, ja patrzę, nie ma nic, można jechać.
Rura.
Tak, tylko ciekawe, gdzie on widzę światła, kurwa, zgubił z przodu masy. I rura. O, delikatnie, delikatnie go podarł, widzieliście?
A światło to to...
Widzieliście?
Oj, te belki weźmiemy też po drodze.
Dobra, ale gdzie wjeżdżamy dzisiaj?
Tutaj.
Tu?
No, te grządki.
To nawet nie ma co robić.
No tu widzisz, to na razie takie pole mam na razie. Duże pola mam gdzie indziej. Nie tutaj, nie, nie w tej miejscowości. W, tu w Rokietnicy, a mam w Żurowicy jeszcze. Wiesz?
No tak, i co mam robić?
No po do Torkolasza, ale umiesz jechać w ogóle?
Wsiadać?
A kurwa co stać?
Dobra, wsiadam.
Chyba, że se srać, to nie wiem, co robić.
Ty, ale ja dawno nie jechałem trzypekiem.
Ile, ile lat tam jechałeś? dwadzieścia T? Czy ile? Czy pięć lat temu?
Ta kurwa, ostatni raz to chyba dwa lata temu jechałem trzypekiem. Zawsze trzydziestką jeździłem.
Ja pierdzielę. Gdzie w ogóle lampy moje są? To wydar, wydar mi. Gdzie lampy?
Dobra, piłuję.
To spód dawaj. I ogień. Wiesz, jak to się w ogóle bieg zmienia, to z boku masz patyk.
Tak.
Zmieniania. Rura, sadza. Nie oszczędzaj go, rura. No, pak idzie. Kapitany dwa razy i po robocie jest. I to z boku też.
A idzie fajna robota tym trzypekiem, panu powiem. A tamto po lewej stronie też robimy?
Mm, to też i to to kichu, to malutkie też. To chyba myślę taki, nie wiem, może z pięć arów jest.
Dobra.
Tylko taka... Mam w planach, wiesz co zrobić na tym drugim polu? E.
No.
Tutaj złączyć to, to trawę, tylko trzeba było pługi załatwić. Wiesz? To jest ora.
A pługów nie masz?
A pługi dziś są, ale kurwa, pługów muszę znaleźć.
To by trzeba było poszukać, bo tam pewnie źle leżą w krzakach na dole.
Gdzieś
Tam pewnie kurwa w tym, w potoku tam.
No potoku, bo to złodzieje wynoszali, wynosili kiedyś były te, wiesz. Się wynosiły, wiesz, wozy, wiesz.
Tak.
Wynieśli mi gdzieś, ale wiem, że były.
Na festynie wtedy.
No. Bo były, te były się nazywał.
Turzynki.
Dożynki były właśnie. I jak idzie?
A idzie fest! Ja jadę kurwa trójką.
Tylko jedziesz?
Polową. Nie szosową.
Polowo. Powiem ci, i co, i co, da radę to, to zasiać coś tutaj? Zasadzić?
A myślę, że tak, to by trzeba po pobronować jeszcze, bo grudy są, jak diabli.
Myśl.
Myślę, że ty coś da radę zrobi, a to coś nie da, bo tu nie ma z tyłu tego, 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 wiesz.
I kurwa je, z pługi, pługi w dół i rura.
Powiem ci, dobra robota ci idzie. Bo chyba stawkę ci podniosę. trzydzieści złotych chyba za godzinę. No to potem jeźdź po tych te, te trawie od razu, po tych hawatach.
I tylko dzisiaj to jest do roboty.
Chyba. No na razie na, na, na ciebie tylko to, no. Dzisiaj dopiero z piętnasta godzina akurat.
Dobra.
No, dniówkę mam, to pojadę od razu. Tam dostaniesz jedzenie od razu, za robotę dzisiaj.
A to będziemy orać, to?
Co to? To pasowałoby to złączyć. Bo to myślę tutaj w zasadzie ziemniaki, a tutaj nie wiem co będzie. Może te ziemniaki? Nie wiem, to zobaczy się. Albo tutaj się pomidory posadzi, nie wiem. Zobaczy się, wiesz, papryka albo coś. Albo drzewka jakieś się posadzi, myślisz. Na choinki jakieś może się potem w zimie sprzeda. Nie wiem, myślę tak zrobić coś takiego, wiesz.
No to to się wykombinuje, a te deski, te łaty i te belki to są twoje i ten, i ten, ten garaż, ten ceglany?
Tak. Tak, to jest moje działko wykupione. Dam za niego, myślę, tutaj dałem, bo to już drzewo mamy tutaj składać, widzisz?
No, a te deski to one tutaj były razem w z działku, czy dopiero te deski zostały kupione na budowę czegoś?
By, kupione dopiero, będę coś budował tutaj. Tylko trzeba...
A, dobra.
Tylko te belki trzeba pasowało odsunąć stąd, wiesz, tej działki.
Dobra.
W planach mam. To sobie zobacz.
Wszystko rozumiem.
To sobie zobaczysz, co tam w środku jest, to zobaczysz. My musimy to poskładać, porębać. O, jeszcze rok podać do rębania. Bo to trzeba porębać. Żeby był...
Dobra, skończyłem robotę, wysiadłem z ciągnika.
Żeby było, wiesz o co chodzi, żeby ludzie nie zaglądali, nie, nie kręciło i nie zadzwonić na policję, bo już nic mandatu płacić.
No, ja zrobiłem w robotę elegancko.
No to elegancko, tylko czekaj, czekaj. Pasowało chyba na gospodarkę chyba jechać, nie wiem, myślę.
Dobra, widzę, to pojechał. To tak, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę po dzisiejszym odcinku. Oczywiście subika na kanale możecie także zostawić, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, to oczywiście jest to e, najwyższy moment, żeby zostawić subika na kanale. E, zapraszam was oczywiście jeszcze raz na Szwagry Pipcia. Dzięki za obejrzenie, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia i do kolejnego odcinka. Także nara!